Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Natan. Dzisiaj inny odcinek, ponieważ mamy dzisiaj trochę newsów. Trochę krótki będzie ten odcinek, więc daję go oczywiście na shorta, bo shorty są, no, fajne niby do oglądania, ale też nie. Słuchajcie, od teraz odcinki mają swoje dni. Czyli tak, niedziela, może od początku. Czwartek, piątek i niedziela odcinki będą, no różnie, będę wam jeszcze dawać na pewno za niedługo jeden odcinek, gdzie będzie pokazane. Kolejna wiadomość nowa to to, że pokazuję dzisiaj twarz, zaraz zobaczycie. No, to ja. Dzień dobry. Będziemy no, teraz, choć oczywiście nie będzie widać zawsze mojej twarzy, myślę, że tylko na newsach. Już wam pokazuję, co będzie kiedy. Chodzi, no mówiłem, czwartek, poniedziałek i niedziela będą odcinki, chyba że zmienię jeszcze, ponieważ nie wiem, jak to będzie wyglądać w przyszłości, bo nie wiem, jakie będę mieć w przyszłości lekcje. No. Jeżeli zostawicie łapkę w górę, to będzie bardzo mi miło, a ja muszę was już pożegnać.
Odpowiedź na twoje pytanie. Kałabanga!
I no i pa!
To 96.